Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Sunlight Tarot, Tarocistka Fortuna z tej strony. Dzisiaj znaki wodne od dwudziestego szóstego lipca do pierwszego sierpnia. Horoskop tygodniowy. Zaczynamy od raka. Yy, Zaczynamy od tarota oczywiście. No ja, moi drodzy, z tego miejsca Was pozdrawiam. Myślę, że jesteście bezpieczni i zdrowi. Oprócz tych upałów, no żywioły, moi drodzy, dały się znać w to lato. Powódź, Niemcy, Belgia, nie wiem, czy słyszeliście, ale na pewno większość z Was słyszała, także na żywioł nic się nie poradzi. Ludzie potracili dobytki swoje, życia przede wszystkim, życie. Wiele osób zginęło. O, bardzo smutne. Dobrze, kochani, nic na to nie poradzimy. Rak, tarot, proszę, daj rady, wskazówki dla raka. Mamy białą szałwią oczyszczone mm, pomieszczenie oraz y, moje karty. Rak od dwudziestego szóstego, przepraszam, lipca do pierwszego sierpnia. Widzicie, trochę się rozproszy człowiek i już nie pamięta, jaki dzień. dwudziestego szóstego lipca, pierwszego sierpnia, Lenormand wyjaśniające. Kochani, poniedziałek, dwudziestego szóstego lipca, rozproszona energia, trochę leniwie, nie widzimy swoich możliwości. Także tutaj będzie czas na przemyślenia. Będziemy więcej myśleć, jak pracować. We wtorek myślę, że może być powrót do pracy dla niektórych, więcej zadań, sporo pracy, ale tutaj też trzeba będzie pomyśleć o sobie może trochę, moi drodzy, bo tak od razu przeskoczycie z takiego dnia błogiego na pracę. Też pamiętajmy o sobie, ale następny dzień, środa, też, kochani, jest dużo wiadomości koło Was, może być dużo przemieszczania się, może być jakaś nawet delegacja służbowa. Tutaj gdzieś wyruszycie w środę. <clears throat> Także informacje, tak jak mówię, przyjdą do Was listem, es em esem. Dużo rzeczy się będzie działo. Bardzo dynamiczny dzień. W czwartek uważajcie, bo czai się złodziej za Waszymi plecami. Ktoś będzie chciał Was oszukać w czwartek. Oszukać, omamić, także uczulam na to. W piątek, moi drodzy, Niektórzy będą się czegoś uczyć, niektórzy będą czytać, będą zablokowani na świat zewnętrzny. Będziecie również radzić się kogoś starszego, rozmawiać, próbować znaleźć wyjście z jakiejś sytuacji. Może znajdziecie to wyjście w piątek z danej sytuacji, a jak nie, to w sobotę jeszcze będziecie dalej się zastanawiać. Jest dwójka buław. Dwójki dają Wam dają szansę nam wszystkim na rozwiązanie problemów, na to, aby iść dalej do przodu w sobotę. Moi drodzy, i w niedzielę bardzo dobry czas rodzinny, harmonia, miłość, spełnienie. Możecie mieć gości, możecie wybrać się w gości także do kogoś, ale jest tutaj spełnienie. Jest zakończenie jakiejś sprawy na pewno w tym tygodniu, jest rozwiązanie, jest klucz, ale też pamiętajcie, moi drodzy, o sobie, nie tylko o sprawach zawodowych, finansowych, biznesowych. Pamiętajcie o sobie, aby pójść sobie na świeże powietrze, pójść na spacer, odpocząć w ogrodzie. Nie tylko samą pracą człowiek żyje. Moi drodzy, taki tydzień pomieszany, pomieszanie z poplątaniem, kochani, ale pamiętajcie o tym, aby myśleć o sobie, to pierwsze chcę powiedzieć. I myślę, że tutaj wiele takich aspektów zdrowotnych nie ma ostrzegających. Myślę, że raczej zdrowie powinniście mieć dobre. Mogą być małe problemy właśnie z niedotlenieniem. Trzeba by było, nie wiem, otworzyć okno, wyjść gdzieś, nie siedzieć w jednym pomieszczeniu. Może tutaj trochę stresów u Was być, ale też, moi drodzy, stawy kości, to też siedzący tryb życia, plecy mogą boleć. Ale myślę, że, kochani, poradzicie sobie, na pewno jakiś etap zakańczacie w tym tygodniu i ruszacie po nowe sprawy, nowe życie. Także, moi drodzy, dziękuję bardzo serdecznie wszystkim rakom. I teraz zapraszam Skorpiona. Zobaczymy, co u naszego Skorpionka od dwudziestego szóstego lipca do pierwszego sierpnia, już pierwszy sierpień. Tarot, proszę, daj rady, wskazówki, ostrzeżenia dla Skorpiona. dwudziesty szósty lipiec, pierwszego sierpnia.
No i proszę bardzo, spełnienie marzeń ja już tutaj widzę, ale zacznijmy od początku. U Skorpiona, poniedziałek, mak. Dużo działań od nowa, możecie zaczynać nowe rozdziały w życiu, nową pracę, nową miłość, możecie się spotkać z nowym lekarzem pierwszy raz. Bardzo elastyczny dzień i dużo, ja lubię maga i jest to coś nowego, co wchodzi w Wasze życie. Także bardzo dobrze. We wtorek dobra wiadomość od mężczyzny, pomoc od tego mężczyzny i tutaj, moi drodzy, szykuje się Wam jakaś w środę bądź we wtorek, nawet już wtorek, środa, szykują się Wam jakieś sprawy urzędowe, może będziecie coś podpisywać, jakiegoś maila trzeba będzie dosłać. Tutaj y, rozmowa z urzędnikiem, urzędniczką również może być. Także wtorek, środa, y, decydujące dni, ponieważ w czwartek już macie y, koniec jakiegoś etapu. Kończy się jakaś sprawa, która ciągnęła się bardzo, bardzo długo i macie zakończenie tej sprawy y, w czwartek. Idziecie po coś nowego. W piątek dużo miłości, szczęście w domu, radość. Możecie nawet się zakochać, samotne skorpiony. Okazywanie sobie uczuć, to jest taki dzień na oczyszczenie, to jest taka wielka ochrona boska dla Was w piątek i w sobotę, moi drodzy. Nie wiem, zaczęcie czegoś nowego, nowy pomysł na biznes, pieniądze do Was przychodzą w sobotę. Może nawet jakieś zaległe pieniądze. Nowa droga, gdzieś wyruszacie. No bardzo dobry weekend, w ogóle piątek szczęśliwy i sobota. Tutaj się zacznie coś nowego i to związanego z Waszą miłością, z Waszą rodziną. W niedzielę dużo radości, imprezowanie, świętowanie, wyruszanie gdzieś na imprezę. Także moi drodzy, dobry tydzień. Karty Lenormand mówią o spełnieniu w miłości. Coś załatwicie dla waszego domu, jakąś ważną sprawę w tym tygodniu. Albo ci, którzy nie będą dla domu załatwiać jakichś spraw, to będą w miłości odczuwali spełnienie, mogą wybrać się gdzieś, moi drodzy, nad jezioro, nad piękną wodę, razem z partnerem, z partnerką. Piękny tydzień spełniający wasze marzenia. W zdrowiu gardło może dokuczać i alergie. Powiem tylko tyle. No dla niektórych kości, stawy, plecy również, ale alergie. Uważajcie, może być yy, kaszel alergiczny, łzawienie oczu, swędzenie, pieczenie, wysypka.
Ale to nie u wszystkich, tak? Nie każdy skorpion jest alergikiem. Moi drodzy, idziemy do ryb. Ryby. Od dwudziestego szóstego lipca do pierwszego sierpnia. Co u rybek? Czy też taki piękny tydzień? No bardzo ładnie. Poniedziałek tutaj ja już widzę dla Was nowe pomysły. Może być jakiś prezent. Możecie się dowiedzieć, że ktoś spodziewa się dziecka, przepraszam najmocniej, że ktoś spodziewa się dziecka z Waszego otoczenia, że tutaj jest dużo szczęścia w życiu zawodowym, moi drodzy, ale też przekłada się na życie prywatne. To jest nowy początek. Tak jak mówię, nowy początek w miłości, nowy początek w biznesie. Także poniedziałek super. We wtorek Król Kielichów. Ktoś wraca z przeszłości, powraca, jest w Was może zakochany, to jest mężczyzna, który kocha, bądź też mężczyzna, który wesprze w ten wtorek, jeśli będziecie mieli coś ważnego do załatwienia. W środę dużo miłości, uczucia, harmonii. Również tutaj możecie się dowiedzieć o ciąży, możecie się dowiedzieć o nowej miłości, może Wam będą wyznawać miłość niektórzy. Także tutaj jest powrót jakiegoś starego wielbiciela w tym tygodniu, moi drodzy. W czwartek rozmowy, rozmowy, podpisywanie dokumentów, ważne sprawy urzędowe, ale niektórzy mogą mieć jakąś naukę, dokształcać się w czwartek. A w piątek uśmiech losu. Myślę, że niektórzy będą podróżować w miejsca, w których już byli. Także koło fortuny, pozytywne zmiany, dużo spraw koło Was i będzie się bardzo dobrze tutaj działo. W sobotę poczujecie trochę zmęczenie, ale też, yy, moi drodzy, nie będziecie mieli energii takiej, żeby pracować. Będziecie chcieli bardziej posiedzieć w ogrodzie, może gdzieś na balkonie, pomyśleć, pomarzyć. Ale też, moi drodzy, tutaj jest ryzyko, aby się nie przyczepiły jakieś, ja o zdrowiu zaraz jeszcze powiem, żeby się nie przyczepiły tutaj jakieś choróbska, nawet najdrobniejsze, czy też alergie. Moi drodzy, uważajcie na to. A w niedzielę dużo osób koło Was, wiadomości, dużo załatwiania różnych spraw. Dla niektórych podróż daleka, nawet samolotem. Kochani, Wsparcie macie od kobiety z rodziny w tym tygodniu. Nawet możecie otrzymać prezent. Także może być drobna sprzeczka z tą kobietą w tym tygodniu, ale wszystko będzie dobrze. To jest drobna sprzeczka, jakaś kłótnia o błahe sprawy. W zdrowiu pokazują się alergie. Moi drodzy, no tutaj może być swędzenie, pieczenie oczu, drapanie w gardle, wysypki. Na przewód pokarmowy uważajcie to, co jecie, kochani, w tym tygodniu, aby się nie zatruć. Dobry tydzień, bardzo dobry dla ryb. Pozdrawiam bardzo serdecznie, życzę spełnienia, kochani.